Jak widać po przekręceniu potencjometru balansu maksymalnie na prawo, tak, że powinien iść dźwięk tylko z prawego głośnika, dźwięk w ogóle nie idzie, co oznacza, że zepsuty jest prawy kanał. Lewy normalnie działa. I teraz porównam to z drugim odtwarzaczem, który tu mam. Zostanie podłączony tym samym kablem do tego samego amplitunera i tych samych głośników, żeby wykluczyć, że wina leży po stronie któregoś z tych urządzeń, a że jest to bezpośrednio wina tego odtwarzacza. Płyta, która przed chwilą się zacięła, jak widać, jest nowa, w ogóle nie porysowana. Użyję tej samej płyty.
Jak widać, dźwięk wciąż słychać po przekręceniu balansu w prawo. A teraz poczekamy na drugą minutę, kiedy miało miejsce zacięcie się w trakcie płyty. I zobaczymy, czy na tym odtwarzaczu również się zatnie. Jak słychać, na tym odtwarzaczu żadnego zacięcia nie było. Takich zacięć było więcej. Pojawiają się całkowicie, można by powiedzieć, przypadkowo, w różnych miejscach, w różnych momentach. Przy wcześniejszym odtwarzaniu potrafiło się pojawić na przykład przy pierwszej minucie, teraz pojawiło się przy drugiej. Oczywiście cały czas mówię tutaj o odtwarzaczu Onkyo zakupionym na Allegro. Natomiast jak słychać na tym starym odtwarzaczu Yamaha, który też już ma swoje lata i też ma już parę swoich przywar i dlatego też podjąłem decyzję o kupnie kolejnego, gdyż ten też już pewne problemy ma, ale jak się okazuje, wciąż czyta płyty lepiej niż ten tutaj. Cóż zrobić?